dziesięć sposobów, żeby kot się nie nudził. Znudzony kot to najczęściej duże problemy, ponieważ koty są bardzo innowacyjne i bardzo uparte, jeśli chodzi o próbę zwalczania tej nudy, co niekiedy przekłada się na dosyć duże zniszczenia oraz problemy. Dlatego warto pamiętać o tym, że lepiej nie doprowadzać do stanu, żeby ten nasz kot był jakoś nadmiernie znudzony. Właśnie dlatego jest dzisiejszy materiał o takich dziesięciu sposobach, żeby te nasze koty się po prostu nie nudziły. Zanim przejdę do materiału, zapraszam do wsparcia kanału poprzez funkcję WSPIERAJ, komentarz z super podziękowaniem, czy też na przykład postawienie symbolicznej kawy oraz oczywiście do zadawania pytań, pytań do materiału Q and A. Na karcie społeczności jest post, pod nim proszę zadawać pytania. Ten materiał będzie opublikowany w piątek, a w sobotę jak zawsze o dziewiętnastej live. Wróćmy jednak do naszych kochanych kotów i do dziesięciu sposobów, żeby kot się nie nudził. I tutaj na początku oczywiście powinienem powiedzieć, żebyśmy się z nimi bawili, żebyśmy spędzali z nimi czas, żebyśmy pozwalali im być obok nas. To jest bardzo dobry sposób, żeby nasze koty się nie nudziły, tylko że to jest coś oczywistego. Poświęcamy im dużo czasu, wtedy tak bardzo się nie nudzą. Więc tego nawet nie zaliczam jako coś, co powinno znajdować się na tej liście. Więc pierwszym sposobem jest zapewnienie odpowiedniej liczby zabawek. I do tego, co równie ważne, co jakiś czas, na przykład co miesiąc, co dwa, wymienianie ich. Nie tak zupełnie, tylko po prostu część z nich odkładamy, chowiemy do jakiegoś pudełka i wyciągamy je po dwóch, trzech miesiącach, kiedy kot już troszkę o nich zapomni. Pamiętajmy o tym, że to nie chodzi o to, żeby kot miał tysiąc tych zabawek. Chodzi o to, żeby miał ich kilka, żeby to były zabawki fajne. Warto też zainwestować na przykład w zabawki interaktywne, czyli na przykład takie, które wymagają od kota troszkę wyobraźni i troszkę, no na przykład popracowania nad tą zabawką, żeby na przykład z niej wypadł jakiś smakołyk. Ale po prostu zabawki. Bardzo ważna sprawa, warto też oczywiście zaprząść siebie do tej zabawy z tymi zabawkami, żeby ta zabawa była przyjemniejsza. Drugi sposób to jakieś miejsce, drzewka, gdzie kot będzie mógł się bezpiecznie wspinać. Koty z reguły uwielbiają wspinaczkę i koty potrzebują też miejsca. Nie zawsze możemy zapewnić odpowiednią ilość tego miejsca tak w poziomie, więc warto może zwiększyć ilość miejsca w pionie, po prostu do góry. I na przykład zbudować, kupić coś takiego, na czym kot będzie mógł się wspinać, po czym będzie mógł się wspinać, do tego jakieś legowiska położone na różnych wysokościach i to naprawdę da naszym kotom dużo miejsca i wspaniałe miejsce, warunki do zabawy.
Trzecia rzecz to dobrze zabezpieczona woliera, balkon, siatka moskitiera w oknie. No raczej siatka, bo moskitiera może być no niewystarczająco odporna. Tak, żeby kot miał kontakt z światem zewnętrznym, żeby to nie było tylko coś przez szybę, o czym za chwilę, ponieważ to też jest coś bardzo fajnego. I taki dobrze zabezpieczony balkon, woliera, jeśli mamy taką możliwość, siatka w oknie, to coś, co pozwala kotom odczuć to, co jest na zewnątrz, również poprzez te pozostałe zmysły, niż na przykład wzrok oraz słuch. Węch też u kotów jest czymś niesamowicie ważnym i dzięki temu po pierwsze zwiększa się ilość miejsca, powierzchnia, jaka jest dla tego kota dostępna i po drugie może w bardziej aktywny sposób uczestniczyć w obserwacji tego, co na zewnątrz. A koty są bardzo ciekawskimi zwierzętami i lubią wiedzieć, co się dzieje na zewnątrz. I tutaj przejdziemy od razu do czwartego sposobu. Dobrze zabezpieczone okno do obserwowania. Czyli odpowiedni parapet, odpowiednio zabezpieczona szyba, czy też na przykład po prostu zamknięte okno, tylko żeby kot miał odpowiednie miejsce, powierzchnię, żeby mógł sobie w tym oknie siedzieć, leżeć i obserwować to, co na zewnątrz. Oczywiście najlepiej by było, gdyby była siatka i na przykład w czasie, gdy ta pogoda, temperatura na zewnątrz jest odpowiednia, żeby ono było otwarte. Tylko że no, mamy zimę, mamy deszcz, a kot lubi się poświęcać obserwacji. Koty kochają obserwować. I nawet danie, umożliwienie im obserwowania przez szybę tego, co się dzieje na zewnątrz, jeśli oczywiście mamy okna na coś, co może zainteresować koty, ale tutaj nawet trawnik, jakieś drzewa są bardzo interesujące, to warto dać kotom taką możliwość. Piąty sposób to wprowadzanie co jakiś czas jakiejś drobnej zmiany. Zawsze powtarzam, że koty są negatywnie nastawione do zmian i to jest prawda, ale na przykład nowa zabawka, tak jak mówiłem w punkcie pierwszym, jakieś nowe pudełko, w którym kot będzie mógł się schować, jakiś dodatkowy element, czy to będzie jakiś kawałek drzewa, gałąź, jakieś kamienie, czy właśnie te pudełka. Taka drobna zmiana, drobna, z którą zapoznamy kota, pozwoli temu kotu na kilka dni bawienia się tą rzeczą, poznawania tej rzeczy. Żeby nie były to duże zmiany, ponieważ koty z reguły tego nie lubią, po prostu mały, drobny element, który pozwoli kotom oczywiście się z tym czymś, z tym pudełkiem, gałęzią, czymkolwiek innym troszkę pobawić. Taka nowość, którą można od nowa poznawać, nowy zapach, nowy kształt, to też jest coś, o czym warto pamiętać. Szósta rzecz to może film, może jakiś dźwięk. Obecnie coraz popularniejsze jest puszczanie, puszczanie, nie wiem czy to dobre słowo, filmów, dźwięków, które lubią koty. Nie przesadzajmy oczywiście z ilością, nie każdy kot to lubi, ale jest dosyć dużo materiałów, które pozwolą troszkę zainteresować kota. Choćby na te kilkanaście, kilkadziesiąt minut dziennie. Tutaj też do końca różne są na ten temat opinie, ale to jest takie urozmaicenie, wprowadzenie czegoś ciekawego, nowego, jeśli chodzi o nasze koty. Siódmy sposób, naucz go jakiejś sztuczki, a raczej ucz go jakiejś sztuczki. To jest połączenie wysiłku umysłowego, fizycznego i naszej obecności. Koty to uwielbiają. Nie zawsze są chętnymi uczniami, dlatego mówię ucz go jakiejś sztuczki. Nie zawsze nauczymy kota jakiejś sztuczki. Nie musi być to coś skomplikowanego, tutaj można powiedzieć. Wystarczy sam proces nauki, czyli coś, co pozwala kotu się czymś zająć. Doskonała metoda na nudę. Ósmy sposób, stwórz mu plac zabaw. Tunele, tory, dodatkowe zabawki, zabawki interakcyjne, tak żeby kot mógł tam chodzić, żeby mógł się po tym torze poruszać w różny sposób. I wiem, że nazwa plac zabaw może być troszkę na wyrost, ale takie coś naprawdę da kotu możliwość, możliwość rozerwania się w znaczeniu, że on się nie nudzi. Ma coś do roboty, czyli na przykład pokonanie tych tuneli, ma na przykład możliwość pokonania jakiegoś toru. My możemy go co jakiś czas zmieniać, możemy zmieniać konfigurację, tak żeby kot miał nowe doznania. Wszystko, żeby kot miał jakieś zajęcie. Dziewiąta, przedostatnia rzecz, drugi kot, czyli można powiedzieć zapewnienie mu towarzystwa. Niekiedy może to być kot, niekiedy to może być wręcz pies, niekiedy kot z psem się lepiej dogadują niż kot z kotem. Po prostu takie towarzystwo drugiej istoty, podobnej istoty, pozwala kotu na mniejszą nudę. Mogą się razem bawić, mogą razem chodzić, obserwować, a zawsze w towarzystwie jest zdecydowanie fajniej niż samotnie. Ostatnia rzecz, zabierz go na spacer. I chociaż wielu osobom się wydaje dziwne, że można zabrać kota na spacer, to kiedyś ludziom wydawało się też dziwne, że można zabierać psa na spacer. No w niektórych miejscach nadal tak jest, że no, wziąć psa na spacer i wiele osób jest zdziwionych. No podobnie jest chyba z kotami, ale coraz częściej widzimy te koty na spacerze, koty, które idą na spacer. I ta funkcja tego spaceru jest zbliżona do tego, co ma pies z tego spaceru. Zaspokojenie ciekawości, zaspokojenie ruchu i wyrwanie się z tego domu, który w odpowiednich warunkach oczywiście zapewni większość rzeczy, które potrzebuje kot, no ale warto niekiedy się wyrwać z tego domu. To tak jak u nas. Więc dbaj o to, żeby twój kot się nie nudził dla własnego dobra. Nie powiedziałem o drapakach, nie powiedziałem o masie innych rzeczy, o na przykład chowaniu smakołyków, chociaż tutaj te zabawki są bardzo fajnym rozwiązaniem. Dużo rzeczy, Bądźmy innowacyjni, wymyślajmy tak, żeby nasze koty po prostu się nie nudziły, ponieważ to jest dla nich coś bardzo niefajnego. My też z reguły nie lubimy się nudzić, więc zróbmy tak, żeby koty się po prostu nie nudziły. Więc dziękuję za uwagę, zapraszam na live'y, zapraszam do zadawania pytań pod tym postem, który umieściłem na karcie społeczność. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia, dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie, ponieważ to oczywiście jest najważniejsze. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.